Spadł śnieg. Temperatura otoczenia jest mniejsza niż zero stopni Celsjusza, więc przez jakiś czas ten śnieg się utrzyma. Jeśli temperatura wzrośnie, śnieg stopnieje. Ale czy można powiedzieć, że śnieg może się rozpuścić? Śnieg dla fizyka to znowu zmiana stanu skupienia. Ja wiem, dotykaliśmy już tego tematu przy zmianie lepkości i gęstości. Ale jak tego nie wykorzystać? Uściślijmy. Zmiana stanu skupienia wody z ciekłego na stały to zamarzanie. To szczególne określenie dla bardziej ogólnego procesu zastygania, które dotyczy również farby. Czasem można powiedzieć o innych cieczach też, że zamarzają. Procesem odwrotnym do zamarzania będzie roztapianie. Pozostaje jeszcze inny proces, który zamienia lód i śnieg w wodę. Rozsypywana jednak sól na zamrożoną wodę nie powoduje podwyższenia temperatury. Temperatura pozostanie taka sama. Rozpuszczenie jednak tak dużej bryły lodu trochę potrwa, a zapowiada się ocieplenie. Dlatego włożymy tą miskę do zamrażarki i wrócimy do niej później. Powstały roztwór wody to już inna ciecz, a jej temperatura to minus osiem stopni. I w tym, ale tylko w tym przypadku, można powiedzieć, że lód się rozpuścił. Ale zimno. To tak jak z cukrem w herbacie czy z kawą rozpuszczalną w gorącej wodzie. Sól potrzebuje rozpuszczalnika i nie musi to być bardzo skomplikowana substancja. To jest po prostu woda. Jeszcze jedno. To, co tu zostało, ma temperaturę poniżej zera stopni Celsjusza. I to trochę tak jak błoto pośniegowe na drogach.
Pozostaje jeszcze jeden mały fizyczny detal. Skoro lód nie jest mokry, a sól też jest sucha, to dlaczego posypany solą lód zamienia się w ciecz? Ma to trochę związek z tym, dlaczego lód jest śliski, ale o tym już nie dzisiaj. Kropka.